Bóg Światła jedynym Bogiem. Jak się modlić? Do Boga Światła, jak chcesz się modlić, to jak uważasz. Bo to, te twoje życie, to jest życie z Bogiem. Ty i Bóg. Nie ma nikogo więcej. Więc nawet jeśli jesteś u rodziny w domu, nawet jeśli jesteś u przyjaciół, jesteś w tłumie ludzi, to jaka jest relacja, to jest tylko pomiędzy tobą a Bogiem relacja. Więc jak się modlić? Tak jak potrafisz, tak jak umiesz, tak jak chcesz. Bo jeśli nie modlisz się tak jak chcesz, to udajesz. To jesteś sztuczny. Nie wyrażasz siebie tak, jak chcesz się wyrazić. Często ludzie w emocjach siebie wyrażają. Czy w emocjach wesołych, czy w, w dramatach siebie wyrażają. Podczas dramatu rodzinnego, czy wesołego, e, wesołej chwili. I to jest prawdziwa modlitwa. Kiedy w danej chwili zwracasz się do Boga, kiedy chcesz, kiedy potrzebujesz i rozmawiasz z Nim, jak chcesz. Jeśli w tym momencie chcesz do Boga powiedzieć: Boże, pomóż, by te wszelkie cierpienia ustały, to powiedz. Jeśli siadasz do posiłku i chcesz powiedzieć własnymi słowami, podziękować za ten posiłek i Bogu, i tym, którzy ten posiłek sporządzili, to powiedz własnymi słowami. Jeśli wykonujesz coś ciężkiego i masz uczucie, które często samo z siebie wychodzi i mówisz: Boże, jak ciężko, przydałaby mi się pomoc. To jest właśnie modlitwa również. Więc to, co robisz w życiu, Fizycznie jest w pewnym sensie modlitwą do Boga. Czy wypowiesz coś w myślach, czy wypowiesz coś słownie, w pewnym momencie czynienia jakiejś rzeczy, to jest modlitwą do Boga. Więc kiedy chcesz, jak chcesz, zwracaj się do Boga Światła. Za przykład mogę podać, jeśli chcesz zatańczyć dla Boga, zatańcz dla Boga. Jeśli chcesz zaśpiewać dla Boga, zaśpiewaj dla Boga. Jeśli chcesz czynić dobre rzeczy, czyń dobre rzeczy. Jeśli chcesz powiedzieć dobre słowo, powiedz dobre słowo. Jeśli chcesz nauczyć kogoś czegoś, naucz kogoś czegoś. Wszystko to jest i wiele innych rzeczy, dobrych rzeczy, sprawiedliwych moralnie rzeczy jest modlitwą do Boga Światła. A co z wyuczonymi re- regułkami, wierszami? Jeśli chcesz nimi się pomodlić, pomódl się. Ale pamiętaj, że to są wyuczone regułki, które powtarzasz przez całe życie tysiąc razy, dwa tysiące razy. Natomiast prawdziwa modlitwa to są, to są rzeczy niewyuczone, które uczyniłeś za życia.